Kapitan Gówienov, zgłaszam się na służbę. Witam wszystkich, z tej strony Kapitan Gówienov, Żenarik z wami, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu mojej służby. Słuchajcie, dobre wieści, zajebiste wieści. Nowa wersja L S P D F R właśnie wyszła, właśnie ściągnąłem, plus wyszedł także mod e, dodatkowych misji stworzony przez e, ludzi tam z forum oficjalnego. E, nie jest to oficjalna oczywiście modyfikacja, tak więc mogą wystąp- wystąpić różne błędy i takie tam, ale mam nadzieję, że będzie zajebiście. E, doszło dużo fajnych rzeczy, zaraz wam pokażę. Na przykład właśnie sprawdzanie samochodów, sprawdzanie ludzi, wiecie, I D i tak dalej. Także jest zajebiście. Ostatnio też się mnie pytaliście w poprzednim odcinku, skąd mam tą koszulkę Angel Boys Gang. To będzie w moim sklepie.
Citizens reporting a motor vehicle accident.
O. Właśnie, są też dźwięki pododawane, także jeśli będę ten, to nieważne. E, będzie mój sklep niedługo, nowy i tam będą właśnie różne takie fajne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Okej, dobra. E, tak więc nie będę się dłużej rozgadywał, bo wiem, że wolicie akcję, ale jeszcze mogę wam powiedzieć, że zostały dodane naprawdę fajne w tych, tych e, nowych wezwaniach, na przykład rzeczy typu mm, mm, wypadki, takie tam rzeczy, nie? Czy ktoś tutaj... Czy mi się wydaje, czy ten pan... Dobra, wydawało mi się, w dupie go mam tak naprawdę. Okej, um, tak więc zostały dodane na przykład nielegalne wyścigi, czyli ściganie takich aut zajebistych, e, eskorta na przykład am-, ambulansu, nie, takie rzeczy, no naprawdę zajebiście, jest, jest co robić jak na razie i zajebiście się to rozwija, gdzie w G T A cztery musieliśmy czekać bardzo długo, żeby takie rzeczy były, więc to w ogóle masakra, nie? Dobra, jedziemy, sprawdzimy sobie jakiegoś typka, o, to sobie auto, taka rutynowa kontrola, proszę bardzo.
Citizens report a Grand Theft Auto in progress in Puerta del Sol.
Proszę się zatrzymać, rutynowa kontrola, kapitan Gówienov, proszę zjechać na bok. Dobra, zajebiście. Okej, przystępujemy do sprawdzania. Jak więc tak, normalnie podchodzimy do typka. Przepraszam, do pani, witam panią bardzo serdecznie. Zamknij pysk, zboczeńcu. Okej, i mamy tutaj ask for I D, więc sobie weźmiemy od niej dokumenty. Ładna animacja. Rzuca mi, ty masz ty szmato. I y, mamy w lewym dolnym rogu, pokazuje nam dane tej osoby, kiedy się urodziła, płeć i tak dalej. Wracamy sobie do auta i mamy komputer, tak jak w G T A cztery, w którym możemy sobie wpisać Jasmine Roach.
Citizens report a possible one forty-eight.
Okej?
Okej. Wszystko u niej jest w porządku, także możemy ją puścić. Sprawdzimy u niej jeszcze, sprawdzimy u niej jeszcze bagażnik. Proszę panią, proszę mi pokazać bagażnik, bardzo proszę. Może znajdziemy jakieś dopalacze. Ostatnio głośno o dopalaczach, więc wiecie. Okej, nic nie znaleźliśmy ciekawego. I jeszcze, proszę panią, zanim pani oddam dokumenty, to sprawdzę u pani um, alkohol. Czy ma pani coś we krwi? O, proszę państwa, nie ma! Ma pani niedozwoloną ilość yy, we krwi alkoholu, tak więc proszę bardzo, wychodzimy z samochodu, bardzo dziękuję. Jest pani niestety aresztowana, bardzo mi przykro, rączki do góry. Bardzo proszę, rączki do góry. Nie wiem, co mi się stało w rękę, ale, ale proszę bardzo, proszę bardzo. Panie, jedź pan na tym rowerku, bo pana zaraz się zdenerwuje. Bar- bardzo się zdenerwuje. Panie! Jedź pan, bo...
Citizens reporting a motor vehicle accident.
Dobrze. Proszę bardzo, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za współpracę. Mm, proszę, zapraszam do mojego autka. Zapraszam do mojego au... Aha, nie, dobra, zapomniałem ją podnieść. Przepraszam panią, wiem, że pani już przyzwyczajono do <laughs> klęczenia. E, przepraszam. E, tak więc proszę bardzo, proszę bardzo za mną. Proszę bardzo, tym razem otwieram pani drzwi. Bardzo zapraszam, bardzo serdecznie. Zamykamy panią, dziękuję. Um, taką mógłbym wezwać. A niech se stoi, odbierze pani jak zamknęliśmy. Nie! Pieprz tam! Cwelu brudny. Dobra, znajdziemy sobie najbliższe więzienie i pan... Przepraszam, nie więzienie, tylko ym, miejsce, w którym pani wytrzeźwieje, tak właśnie. Tutaj jest najbliższe, dobra, to pojedziemy sobie. Nie na sygnale, ale pojedziemy z włączonymi tymi, bo oni i tak omijają wtedy. No, także takie fajne rzeczy pododawali, że można właśnie ich sprawdzać. Jadę na sygnale, więc wydupione. Można ich sprawdzać, um, zaraz sobie porobimy też jakieś misje, właśnie wyzwania i takie tam, pokażę wam parę nowych misji. E, no i mam nadzieję, że nasza seria będzie się zajebiście rozwijać, bo, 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 bo widzę, że wam się bardzo podoba, zresztą widać po wyświetleniach, po łapkach. Swoją drogą bardzo dziękuję za dwadzieścia tysięcy łapek praktycznie pod każdym odcinkiem, co jest bardzo dla mnie miłe, więc mam nadzieję, że w tym też będzie tak dużo, bo to yy, powiększa mojego e-penisa. Przepraszam, moje ego, żeby być tutaj yy, ten. Pytaliście mnie, co to jest za czerwony domek. To jest inny taki mod, który też wam może kiedyś pokażę. Może wykorzystamy do jakichś fajnych dodatkowych misji, jak te już nam się znudzą i nie będzie nic nowego. Tak więc to czekajcie, bo to jest bardzo ważna tajemnica. Yy, jeszcze z takich ogłoszeń to w opisie będziecie mieli playlistę z różnymi odcinkami, bo wiem, że YouTube świruje z wyświetlaniem odcinków, tak więc jeśli jakiegoś nie widzieliście, na przykład ostatnio z Merganim, taki specjalny odcinek z Coca-Coli, to możecie sobie zobaczyć i tam też sobie ogarnąć to. Dobra, proszę mi otworzyć, dziękuję bardzo serdecznie. Okej, proszę zabrać ode mnie tą typiarę. Proszę ją zabrać natychmiast.
<laughs> Jaki skopa. Okej, nie chcę tego. Dobra. Okej, w takim razie wyjeżdżamy i jedziemy na patrol. Mam nadzieję, że teraz nas wezwą na jakąś właśnie dodatkową misję.
Citizens reporting a motor vehicle accident.
O! Okej, mamy wypadek. Tak jakby przyjmujemy i jedziemy na sygnale. E, Kapitan Gówienov, zgłaszam się do akcji, jadę na miejsce wypadku. Proszę, proszę, proszę pana, wiem, że to jest jednodrogowa, jednodrogowa, ale no proszę bardzo, tak? Dobra. Wow, panie tej! Posrało pana! W dupie się panu poprzewracało chyba, że pan jest policjantem, że pan może wszystko. Dobra, gdzie jest to miejsce wypadku? Okej, um... O, widzę. O Jezu, o Jezu, co tu się... Przepraszam bardzo, co tu się stało? Okej, mamy dwie... Mamy dwie... E, dwa pojazdy. Jeden pojazd, witam panią, witam panią bardzo serdecznie. Jeden pojazd, no dobra, jest troszeczkę obity, ale chyba da radę pojechać. Sprawdzimy zaraz stan y, upojenia alkoholowego tej pani. Witam panią bardzo serdecznie, proszę mi powiedzieć, co tutaj się zadziało, co tutaj się zadziało? Proszę pana, jechałam i buc mi wyjechał i po prostu no normalnie myślałam, że zginę. Ale nie zginę. No widzę, że pani nie zginęła, ale wie pani. A pro, proszę pana, proszę zamknąć ryj. E, Okej, e, wie pani co, dobrze, niech pani tu pobędzie. Ja z... O Jezu, tutaj mogło, mogło się coś stać bardziej poważnego. Witam. Halo. Witam panią, proszę, proszę podmuchnąć. Proszę pana, nie będę dmuchać! Jak ja wjechałam, jak mi wyjechała ta zdzira, ta Mariolka spod czwórki, to ja już myślałam, że ja już, ja wykituję po prostu, ja się zesrała prawie, wjechała, że w słup. Widzi pan? No widzę, proszę pani, widzę pani, no wjechała pani. Ja, proszę pana, wjechałam w ten słup! Ja nie wiem, co się stało. No pani walnęła, tak, tak. Proszę pana, niech pan nie, nie... Proszę zamknąć ryj. Ja sprawdzam tutaj, muszę wyłączyć ruch. Kontrol U się wyłączało ruch, tak. O, mam latareczkę, bardzo proszę. Proszę panią. Pani może jechać. Niech pani jedzie. Aha, muszę wyłączyć ruch. Niech pani jedzie. Bardzo proszę. Co pan, co pan robi? Okej, tamten wóz, a ten wóz... Czy ten... Przepraszam, panią. Przepraszam, pani może, pani może też już jechać. A to w dupie. Dobra, no i właśnie to jest jedna z takich e, dodatkowych misji, właśnie zrobiona przez e, użytkownika e, forum. Także już można robić własne misje, pluginy i tak dalej, także zobaczycie, będzie zajebiście. Brakuje mi misji tych takich terrorystycznych w tym, e, w, jak w G T A cztery były. Idź, panie biznesmenku, bo ja tutaj jestem na patrolu, proszę pana. A zobaczmy te wozy, czy one coś mnie tutaj... Czy one mi coś tutaj mówią brzydkiego? Okej, ten jest oki. A ten? Ten też jest oki. To muszę... Yy... No okej, wszystkie są oki, widzę. Buccaneer, dobra. Czerwone światełko, czerwone światełko. Proszę pana! Dobra, zielone mamy.
Także no, um, co jeszcze z takich nowości? No nie wiem, zaraz zobaczymy, jakaś misja może nam się trafi.
Officers report a suspect resisting arrest in Pillbox Hill.
Dobra, mamy pościg. E, ja biorę udział w pościgu. Oj.
Dispatch, need a location on the suspect.
Okej, kapitan Gówienov, włączam się do pościgu.
Dispatch, we have a visual.
E, swoją drogą, nowości takie to, że mamy gadanie przez radio.
Attention all units, suspect last seen in Pillbox Hill.
I faktycznie w lewym dolnym rogu jak macie lokalizację, to ta babka serio mówi tę lokalizację, to, to jest zajebiste. I jak wzywamy na przykład wsparcie, to też właśnie mówią, yy, mówią ten, mówią lokalizację, co potrzebujemy i tak dalej. Okej, widzę cel, tak więc przystępuję do pościgu. Wow, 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 obiekt chyba podejrzany, przepraszam, mówiliście, że mówię podejrzany. O, podejrzany właśnie wjechał yy, w, i zrobił kolizję. Zatrzymaj się, kapitan Gówienov! Okej, podejrzany nie słucha, ale nie wie co robić. Dobra, szybko wybiegam z wozu. Spróbuję go wyciągnąć. Wysiadaj! Wysiadaj na ziemię, na ziemię, na ziemię!
The suspect's on foot.
Na ziemię, ręce do góry! Gdzie jest drugi? Ej, stój, panie! Stój! Okej, ee, drugi podejrzany ucieka na piechotę. Postaram się go dogonić. Zatrzymaj się! Dobra, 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 dobra. Potrzebowałbym jakiegoś, jakiegokolwiek wsparcia, ale z tego co widzę, ma każdy mnie w dupie. Ale dobra, dogonię go. Nie jestem tak ten. No! Tej, no co no? I ty, dobra, dobra, laseczka tam stoi, nie będę brał udziału w pościgu, co za idiota. Stój, zatrzymaj się, bo będę strzelał, no! Zatrzymaj się! Halo, potrzebuję wsparcia.
We have a ten ninety-nine in Pillbox Hill.
Halo!
Dispatch, this is Victor thirteen.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Okej, przystępuję do ma- manewru i rzucę się na niego, rzucę się na niego. Zatrzymaj się, bo inaczej cię powalę na ziemię. Zatrzymaj się, bo powalę cię na ziemię, natychmiast. Okej, podejrzany nie słucha moich poleceń. Przystępuję do obezwładnienia go poprzez rzut na ziemię.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Roger that. Target last seen heading westbound in Pillbox Hill.
Zatrzymaj się! Kurde. Kurde!
Pursuing suspect on foot.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Kurde, jakie wsparcie! Zatrzymaj się! Okej, obiekt dalej się nie zatrzymuje! Postaram się dogonić. Pomóżcie mi, pomóżcie mi tutaj! Szybko, bo wbiega na ulicę! Tu jestem, tu! <laughs> Zatrzymaj się, mówię! Nie no, kuźwa, jak go zaraz pier...
Zatrzymaj się! Ręce do góry! Ręce do góry, mówię. Halo. Proszę pana? Proszę pana? Ręce <laughs> na ziemię, cwelu! Ręce do góry. Halo? Okej, obiekt jest niezdolny do współpracy. Postaram się go jakoś poruszyć. Proszę pana, <laughs> niech pan się obróci. Proszę pana! Halo! A, w dupie cię mam, cwelu brudny. Dobra. Mam jeszcze taki telefon. Sprawdzimy sobie jego rejestrację, tego auta z przodu. sześć siedem D E L jeden cztery osiem. Poproszę o sprawdzenie. Czy coś ciekawego będzie? Okej. Auto należy do Charlie'ego Doyle'a. E, czysty. No dobra, okej, w takim razie. W takim razie okej, skoro tak mówisz. Ale moglibyśmy go przeszukać. Okej, zatrzymaj się. Zatrzymaj się, kapitan Gówienov, rutynowa kontrola bagażnika. Bardzo dziękuję. Proszę pana, przyszedłem do pana, sprawdzam panu bagażnik. Nie powinno pana obchodzić dlaczego, ale to robię, tak? I ziemię też sprawdzam, czy jest <laughs> czysto. Okej, witam pana. E, może pan jechać. Nie, nic, nic już od pana nie, nie potrzebuję. Dziękuję panu bardzo. Okej. No. Dobra. Już, stop! <laughs> Okej, zaparkuję sobie tutaj. Sprawdzimy tą panią, co idzie. Albo nie, tego pana, tego pana, który tam sobie stoi z tamtą panią. Och, uwielbiam takie patrole. O, jak mi gorąco! Ale mi się dupka spociła. U, jakie przystojniak. Proszę pana, żeby mi nie porywać, jestem na służbie. Witam pana. Witam pana bardzo serdecznie. Proszę mi pokazać swoje dokumenty. Baby John. <laughs> Baby John. Sprawdzimy go. Baby John. Okej, Baby John, spoko. Bardzo dziękuję za współpracę. Przepraszam pana. Przepraszam pana. Proszę się zatrzymać. Proszę mi pokazać swoje dokumenty. Rutynowa kontrola. Dzisiaj jest dzień rutynowej kontroli. Tyler Dureń. <laughs> Durden, przepraszam, Dureń, Boże. Okej, sprawdzamy go. Tyler Durden. Witam. Okej, wszystko u pana w porządku. Bardzo dziękuję za współpracę. A pan? Co, co z panem jest? Witam. Proszę mi pokazać swoje dokumenty.
Mario Colotti! Witam pana Mario Colotti, pizzeria! Mario Colotti.
Citizens report a civilian requiring assistance.
No dobra. Okej, mamy wezwanie, że zepsuty samochód sobie jedzie, więc musimy go zatrzymać szybciutko i sprawdzić, co tam się zadziało. Okej, kapitan Gówienov przyjmuje wezwanie i jadę w celu sprawdzenia samochodu. Jak widzicie, to żółte to są właśnie te takie dodatkowe misje. Dobra, gdzie pan jest? Okej, widzę. Witam, witam. Chciałbym, muszę, muszę za- zablokować tutaj dojazd. Okej, proszę się nie ruszać wszyscy. Okej, co my tu mamy? Witam pana, witam. O, panu się tutaj widzę dymi troszeczkę. Okej, sprawdźmy, co pan tam ma. Okej, naprawiliśmy. Ehm, wznawiam ruch, dziękuję panu bardzo serdecznie za współpracę. Dobra, naprawiliśmy, nie wiem jak, ale <laughs> jestem technikiem jak coś. Technik, technik, yy, mechatronik, czy jak to się nazywa. <laughs> Dobra, może poj- mam pomysł, pojedziemy sobie na sygnale, bo mamy to w dupie. Pojedziemy sobie tutaj do dzielnicy gangów. Uuu, witam panu, witam! Witam, witam. Co tutaj się dzieje? Przepraszam bardzo. J P państwo mówią, tak? J P, witam pana. Witam, witam. Proszę mi podać swoje dokumenty. Okej. Okay. Jo- Jason Morris, okej. Okay. Jason Morris.
Thanks. All right, y'all.
Okej, dobra. Nic takiego. A pan?
Citizens report a civilian requiring assistance.
Witam pana, proszę mi podać. A pana już miałem! Nie chcę już pana, nic już. W dupie pana mam, dobra. Jedziemy sobie dalej zobaczyć. Mam wezwanie na, na zepsutą tą, ale wolę pojechać sobie tutaj posprawdzać na patrol. Może tutaj się coś ciekawego zadzieje. Dobra, nic tutaj ciekawego nie ma. Ale tu sobie witam, witam bardzo serdecznie. Widzę, że pani już, już się cieszy na mój widok. Spierdzielaj, dziadzie! H W D P! Ej, ej, ej! Bez przesady! Co się... <laughs> Przepraszam. Ja nic nie chciałem, żadnych aktów tutaj. Proszę mi dać dokumenty, proszę. <laughs> Holy, Holly Woodward, okej. Okay. Holly Woodward. Okej, ma pani alkohol we krwi.
Citizens report A civilian requiring assistance.
No ale dobra. Dobra, niech se pani będzie. Mamy kolejną zepsutą tą. Musimy podjechać tam, zobaczyć, co tam się zadziało. Kapitan Gówienov, zgłaszam się do akcji. Kolejna zepsuta, kolejna zepsuta ta. Kolejny zepsuty samochód został zgłoszony. Musimy pojechać szybko. Ale ja szybko zapierdzielam, nie? <laughs> Okej, okay, gdzie to się, co tu się zadziało? Witam, witam państwa. Proszę tutaj zjechać. Gdzie jest ten samochód? A, tutaj. Okej. Witam, witam, witam. Okej, zatrzymujemy ruch w takim razie. Witam pana. Co panu się tutaj zepsuło? Niech mi pan powie, co, co się zepsuło? Proszę pana, jechałem! Jechałem i po prostu auto przestało działać. Nie wiem, co się zadziało. Ale już proszę pana, już proszę pana, nie musi pan płakać, już jest wszystko ok. Zostałem, zostałem, zostało wszystko naprawione. Dziękuję panu. No, co pan wymusza? Nie, że panu naprawiam, to co? O, tutaj... Do mnie to? Kolego. Kolego. Okej, ja może sobie wyjmę szybko z... zabezpieczenie. Co tu, co tu się... Co tu? Przepraszam bardzo, co... Co tu... Co tu się dzieje? Co tu się... O fucking shit, ja stąd uciekam. Co tu się dzieje? Proszę przestać! Stop, stop! Potrzebuję wsparcia!
Dispatch to all SWAT unit. We've got a ten ninety-nine in Davis.
Co tu się zadziało? Okej, chyba nie potrzebuję wsparcia już. <laughs> Nie wiem, co to było. Nie mam pojęcia.
Citizens reporting a motor vehicle accident.
Wypadek. Wypadków nie chcę. Chcę coś poważnego.
Citizens report a possible one forty-eight.
O, mamy wyścig! Mamy wyścig. Dobra, dobra, dobra. Mamy wyścig. Potrzebuję wsparcie.
We've got an officer in need of assistance in Strawberry.
Co tu się zadziało w ogóle?
Roger. We're heading over now.
Proszę się przestać. Proszę tutaj. Okej, mamy tutaj pierwszy wóz. Gdzie on jest? Okej, widzę, że podejrzany ucieka. Tak, podejrzany ucieka.
Dispatch, threat in sight.
Okej, mamy dwa auta. Jedno. Uuu, jakie neony. Proszę się zatrzymać, zatrzymaj się natychmiast. Natychmiast zatrzymaj się. Sportowy wóz jakiś.
Zatrzymaj się, tu kapitan Gówienov, potrzebuję pomocy! Może go zepcham. A, ty szmato! Postaram się go wyciągnąć z wozu. Ręce do góry, wysiadaj! Przebijam opony! Wyłaź z auta, wyłaź z auta. Wyciągam go! Na ziemię, cwelu!
Dispatch, suspect heading onto the freeway.
Nie, nie chcę wsiadać, nie chcę wsiadać! Za... Kurde, ucieka mi! Okej, przystępuję do pościgu.
Suspect exiting the freeway.
Przystępuję do pościgu. Strzały, strzały! Ostrzegawcze! W nogę! Postrze- Kurde, nie trafiłem! Okej, obiekt został postrzelony. Obiekt chyba zmarł, nie o to mi chodziło. <laughs> Okej, musimy...
Dispatch, suspect heading onto the freeway.
Okej, szybko, szybko wezw- wezwiemy tego. Coroner Service. Proszę tutaj szybko. Kurde, gdzie wyście się zrespili? W dupie was mam. Nieważne, dobra. E, szybko muszę wrócić do wozu i e, pomagam wam ścigać drugi poś- ten obiekt.
Dispatch, vehicle is leaving the freeway.
Przepraszam, do pościgu. Zapomniałem, no tak. Może wezwę jakieś wsparcie lepiej.
Assistance needed in Pillbox Hill.
We're airborne and moving in. Over.
Proszę się odsunąć. Okej, jestem w Wes- e, Vespucci Boulevard i Pillbox Hill. Zmierzam e, na północ, na Strawberry Ave. Um, i z- zmierzam ku autostradzie. Mam nadzieję, że uda mi się do... dogonić obiekt! Kuźwa mać! Głupki. Okej, jeszcze mam daleko, tak więc nie wiem, jak mi to pójdzie. Ale dalej jadę, dalej jadę. Jestem już niedaleko, wjeżdżam na e, Interstate e, na północ. East Vinewood, Los Santos. Zobaczymy, może uda mi się do, dogonić obiekt. Przepraszam, podejrzanego.
Citizens reporting a motor vehicle accident.
Teraz nie mam czasu! Muszę, kurde, ten... Dogonić yy, nielegalne auto. Znaczy, nielegalne auto z wyścigu nielegalnego. Yy, cel...
Suspect's vehicle is bound for the freeway.
Tak, cel znowu wjeżdża, cel znowu wjeżdża na autostradę. Full prędkość. Zezwalam na przestrzelenie opon.
Okej, jesteśmy już niedaleko, jesteśmy już niedaleko. Potrzebuję teraz wsparcia.
We've got a ten ninety-nine in, uh, Mount Gordo.
Copy that, dispatch.
Okej, bardzo blisko do celu, już widzę. Mam... Mm, mam widok na pościg, mam widok na pościg, dołączam się, dołączam się. Co tam się dzieje? Okej. Okay. Auto zwolniło, auto zwolniło. Przystępuję do manewru w takim razie. Potrzebujemy najlepiej jakiś e, helikopter,
Attention all units. We've got units requesting helicopter support over Mount Chiliad.
żeby nam oświetlić, bo już się robi ciemno. Wow, wow! Piękny manewr!
Charlie four here. We're in the air and on our way.
Zatrzymaj się!
Citizens reporting a motor vehicle accident.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, na ziemię!
Suspect is on foot.
Zatrzymaj się, na ziemię! Na kolanka, proszę pana, bardzo dziękuję. Pięknie, pięknie. Wspaniała akcja, naprawdę.
This is Charlie four. He's running north.
Okej, tylko nie mam teraz jak... Czekajcie, muszę go... Muszę to auto stąd wyciągnąć, bo on mnie tutaj... Obiekt ma padaczkę. <laughs> Żyje pan. Ha! Coś... Co się zadziało? Proszę pana, żyje pan? Au. Żyje pan? Halo? E... E... Halo? Ej, obie... Obiekt nie żyje. Dobra, słuchajcie, to na tyle w dzisiejszym odcinku, e, w dzisiejszym dniu e, naszego policjanta, kapitana Gówienowa. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zrobiliśmy troszkę nowych zadań, jak widzicie, troszeczkę jest to jeszcze zbugowane, ale jest coraz ciekawiej, także śledźcie serię, dawajcie łapki, udostępniajcie. W opisie macie całą playlistę z odcinkami wszystkimi. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się na razie, cześć!